Siema, z tej strony Hyplay, no i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Na moim starym kanale już nagrywałem i teraz to jest serwer z Minecraft, z serwera Minecraft. I to jest serwer Minecrafta rośliny, będzie najprawdopodobniej w karcie wstawimy do kanału i tutaj zaczynamy po prostu, po jakimś tam czasie wracamy na ten serwer i zaczynamy po prostu od nowa znowu wszystko. No i tutaj jestem, tam jest pan Bombusz, o tam jest, tylko on już kończy, krzyk miał. Więc on tam sobie na ławku stoi. I teraz za chwilę trochę tak pogadamy. Po prostu, że czy będziecie chcieli odcinki ogólnie z Minecrafta, bo po prostu ja sobie ciekawe, znaczy nagrywać będę, ale czy chcecie w ogóle? Bo też widzowie będą mogli dołączyć na ten serwer. Tylko jeszcze nie jest to do końca ustalone, jak to będzie wyglądało. A my sobie wybraliśmy taki teren na bazę. Ja będę pokazywał koordynatów, żeby... Nie powiem, kto tu nie przyszedł. Pokazuję w miarę, jak to wygląda wszystko. No i już tutaj mamy itemy, mamy kowadełko, mamy kowadło, mamy ten statyw do alchemii, mamy enchant. To jeszcze jest takie wejście i to jest tajemnicza farma. Nie no, bo tak naprawdę to są blueberry, te świecące jak wódki, nie mogę ich teraz pokazać. Bo chyba ich nie ma. Chyba nie ma. A nie są, to są takie TTT. No i powiem takie, że jutro też będzie kolejny odcinek, ale jutro już z panem Bombuszem nagramy coś. No i dzisiaj ten odcinek już będzie jakoś po prostu pytam się was, jakoś, nie wiem, za niedługo będzie ten odcinek. I pytam po prostu, czy chcecie odcinki z Minecrafta. Ja będę na pewno nagrywał. To może być ciekawe akurat. No i co? To było pytanie. Jutro będzie już trochę dłuższy odcinek. No i co? Ja nie przedłużam. Może i już kończymy ten odcinek, więc po prostu zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę, no i cześć.